Da, dam! Da, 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 dam, da, da, dam! Ladies and gentlemen, madame i monsieur, panie i panowie, witamy w szkole L P S. Wszyscy już przybyli, jak widać. O, przepraszam, przepraszam. Przepraszam, przepraszam. Nie wszyscy. Nie wszyscy. Nie przybyli jeszcze najlepsi. Najładniejsi.
Gerard tego nie powie. Nie powie tego.
Cześć! Ehem. Ehem. Czyli para za za zakochana, o tak, o tak. Para za za zakochana, o tak, o tak. To nie my, to nasze szaumy. Lad- więc od nowa. Ladies and gentlemen, panie i panowie, przywitajmy nasze gwiazdy! Kto to jest? Ale kto, kto to jest? To! Tak, tak, odsuń się teraz, ja tu chcę zaistnieć. Witam, pewnie mnie znacie, ja nazywam się Doda. Tak na mnie przynajmniej mówią. Nie wiem w ogóle dlaczego. A ja Rafał jestem, tak? Tak, ja jestem Rafał. Ja jestem Rafał? Tak, ja, ja jestem Rafał. Cześć! Um, wiesz co? Może kiedy indziej. Wiesz, jesteś trochę taki niski. Kompleksy. Ehem, gdzie prowadząca? A, e, przywitajmy pierwsze... Pierwsze kółko. Kółko tych, którzy się lubią uczyć i tych mądrych. Pierwsza ksywka jogurt na nią mówią, dlatego że jest taka e, jogurtowa. Cześć. Druga... E, kto jest jeszcze mądry? Aha, ja jestem mądra. I ja też. Wiecie co? Ej, ej, dziewczyny, dziewczyny, ja też jestem mądra. Wiecie co? Co? Widziałam coś w śmietniku. A co? Widziałam. Widziałam śmieci.
Co? To jest zabronione chyba w trzech krajach. Nie, nie jest nigdzie zabronione, więc to jest klub mądrych, które nie są mądre. Drugi klub to klub zimnych dziewczyn. Tak na nie mówią. E, przewodniczącą klubu jest... Tak, ja jestem wiewióra... E, Śnieżynka. Śnieżynka, Śnieżynka, tak, Śnieżynka, jesteś, no dalej się klub. Dalej, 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 podaj dalej, podaj dalej. To jestem, ja jestem Viva, tak na mnie mówią, bo jestem, e, nie wiem. E, a my jesteśmy tam dalej, ja jestem princesa, ja jestem, czekaj, ja jestem foczka, tak na mnie mówią, na, zawsze tak na mnie mówili. E, więc nasz klub jest najlepszy. Ten, kto nie ma klubu, niech dołączy. A jak nie jest szary czy biały, to niech należy do klubu gitary. O tak. Wow, macie świetne powitanie. Wiemy, my wszystko wiemy. Tak, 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 możecie już iść, ja jestem gwiazdą estrady. Um, więc tak. Klub kulturowy. Dużo do niego osób należy, na przykład Oś, ósemeczka, chociaż przewodniczącą klubu jest Japonka. E, nazywam się, e, czekajcie, krępuję się trochę. Nazywam się e, e, Wanda. Tak, tak, dziękujemy ci bardzo, że w ogóle. To jest Rockmenka, nasza ukochana Zula. Zula. E, tak, tak, jestem Zula i co z tym nie tak? Nic, to jest top model. Ups, sorki, zagubiłam się, nie jestem przecież w tym tandetnym klubie, w którym są trzy osoby. Będzie ich więcej. Więc następny klub to jest klub... Nie wiem, jak to nazwać. Jakichś dziwnych dziewczyn. Wiesz, moda, plotki i tak dalej. Ups, ups. Sama do niego należę, sama do niego będę chyba należeć. Eee, zapraszamy dziewczyny. Aha, przepraszam, przepraszam, muszę wnieść krzesło.
Tu będzie zaraz siedzieć najlepsza na świecie. To nie ja. I ja też nie. Powiedz kto. E, siostra, pomyliłaś się ze mną. A, sorry, myślałam, że to jest jakiś fajny klub. Ehem, to nie ja. No to kto? Jak nie ty? To my? Nie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i tak to ja. Tak to ja. Doda. Tak to ja. Doda. Doda, Doda. Elekt- elektroda. E, teraz szybko jeszcze przedstawimy klub. E, tam dalej są ludzie bezklubowi, tu jest klub sportowców. Ja chcę do niego należeć. Ja chcę... Tu jest ciacho numer dwa, ciacho numer jeden i ciacho numer trzy. Ja jestem numer dwa, on jest numer trzy. E, ja jestem numer jeden, to jest najważniejsze. E, a teraz ludzie, którzy nie są z żadnego klubu. Misa, Lisa, Misia. Jestem mandaryna. Kto? Ja. Au. Ja stąd idę. Shira. Shira, Shira, mandaryna, mandaryna, mandaryna. E, a ja jestem e, królewna, na mnie mówią. Ja jestem Lara. Ja jestem... E, ja jestem... Kimś jestem, na pewno. E, ja jestem, ja jestem, ja jestem lisem. Wiem o tym, że jestem lisem. Później wam może powiem, jak się nazywam.
A jeszcze Gigi, jeszcze Gigi.
Więc już wszyscy. E, nie, nie, przepraszamy, to nie wszyscy. Wszyscy będą teraz. Nasz diabełek Gigi! E, gdzie, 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 gdzie ja jestem? Gdzie? Gdzie? Oh yeah, o tak, o tak. Cik, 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 cik. Ta, ta. Cik, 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 cik. Ta, ta. Aha, tu. Cześć! Żegnamy. Zapraszamy do następnego odcinka. Tum.